Poszła.
Z pierwszej osoby?
No jeden, a jeden.
Dawaj, FPP. Play. Mhm, spoko. Kurwa, poważnie Windows? Okej, nie dolecimy. Chyba. Niech będzie tutaj.
Dawaj tutaj. Nie dolecimy na pewno.
<clears throat> Nie mam tekstur.
<laughs> Ale typy koło nas.
Nie wiem, sztuki dwie. W tym budynku przede mną są bronie. Właśnie typo do niego wbiegł. O, ty. Na górze masz M-kę i pompę. I na parterze chyba coś leży też. Gościu w drugim domku jeszcze nic nie wziął, żadnego gana.
Skąd wiesz?
No bo widzę, lol!
Nie ma tu. A jest MK, dobra.
I ten ma pistolet tylko.
Ale mocno dostał już.
Leci, podnosi swojego funfla. Obity jest przeze mnie. Albo mi się wydaje, bo przechodzę przez ściany. Lol. Czekaj, jest na górze i kampi na ciebie. O, właśnie dostał strzała. Ui. Lol.
Ty czekaj, ze dwóch, bo tam jakiś robal lata.
Boże. O. Nie chcę karnistra, Jezu. Okej.
Lol.
O.
Wiesz co?
Ja przechodzę przez <laughs> tekstury. <laughs> Lol, bez kitu. A hop, hop, już jestem w domku.
<laughs> Jak chodzisz przez tekstury?
Normalnie, no kurwa.
Pokaż.
No nie wiem, bo się teraz zablokowałem gdzieś. O.
<laughs>
<laughs> Lol.
A ty dzicie.
Żebym bana nie dostał przez to. No to nie moja wina jest, więc fuck off. Ja tu biegnę do tych domków i ja jakiegoś gana poszukam. Tylko jest problem, bo nie potrafię wychodzić na piętro, nie? Że muszę się tylko parterem zadowolić. <laughs> Ale beka jest niezła. GG first person.
Ogólnie nie wiem, czy przypadkiem do typa też nie strzelałem przez tekstury. Bo w ogóle dostawał ode mnie, ja stałem, nawet nie wiem gdzie. <laughs> A, lol, domki minąłem. Hop.
Zahar. Ty cheaterze.
Hop. Hop.
Ale czemu ty masz taki problem z tą jednoosobową tą? Znaczy z FPP.
Nie wiem, na górze jest kamizelka level 2, chyba AKM?
Zary...
Nie, albo rewolwer. Jest jeszcze chyba Saiga na górze, to możesz mi to przynieść tutaj na dół, <laughs> zjeść.
Sam se to wezmę.
Hop. Hop. Nie, rewolwer jest w jednym, a w drugim jest chyba Saiga.
Naboje do M4 potrzebuję.
Czekam tu na ciebie. Widzisz mnie?
Nie. W domku jesteś.
No też... No, tak, a tu są drzwi, no ale... <laughs> Widzisz mnie?
Gdzie ty kurwa jest?
<laughs>
No teraz tak.
Gdzie jestem?
No tu w kącie jesteś. Tu o.
No spoko, okej, aha. Tam już gdzieś w jakiejś teksturze. Przynieś mi, na górze masz ten Saigę.
<laughs>
Lole!
Skąd wiesz, że u nas na górze saga leży? Nie ma sagi.
Bo ja to widzę! Jest!
A tutaj. A no jest.
Hop, hop, hop. O.
Masz. Wziąłeś?
Czekaj, jeszcze nie. Gdzie ona jest? Mam problemy z podnoszeniem ogólnie też. Okej. O.
Tu byłeś w tym domku?
No. Na górze naboje do AKM-a. Ja mam tą kurtkę, lol.
Nie, lipa.
Dobra, idziemy dalej. <laughs>
Ciekawe, czy pojazdami możesz jeździć.
Nie wiem, czy je widzę. Zacznijmy od tego.
Wiesz co mam? Dwa skopy razy 8. <laughs>
A wiesz co ja mam?
Co masz? Wolaka.
Walhaka, tak. Sun, nie widzę nikogo w domkach, to chyba dobrze, że...
No.
O, patrz, patrz. Hop.
<laughs>
<laughs> Hop. Na górze jest chyba apteczka. Kamizelka level 2. Apteczka na samej górze, naboje 9 mm, duża apteczka. Nade mną powiększony magazynek do UMP. O, i MK, którą sobie wezmę. Ej, chamie. Czemu wziąłeś mi naboje, kurwa, do MK?
No sam nie ma.
Chamie. A ja też nie mam.
Masz sajgę, ej.
No ale kurwa, no to po co mi MK, skoro nie mogę... Jaki ty kurwa typ jesteś? Idę dalej.
Dam ci połowę.
Nie chcę, kurwa.
Chodź, podzielimy się pół na pół.
No. No, stało się.
Ło!
Co ty strzelasz? A?
Testowałem coś.
Widzę Dacię. Przede mną nikogo nie ma. <laughs>
Czemu nie było samochodu w tym domku? Czy w garażu? Nie zawsze teraz są?
Kurwa, nie wiem.
Masz coś tam ciekawego, Zahar?
Nie. Red Bull jest. I Saiga. No trochę wałowo, bo do szpitala to ja nie wejdę, ale słyszałem tam strzały.
Jest tu jeep koło szpitala.
Spoko, zaraz ci Sun wszystko powiem. Nie bój nic, tylko wybiegnę sobie wyżej, okej?
Dobra, chcę się w szpitalu.
No to się okaże. Poczekaj. Ja mam te X-ray glasses.
Nie, nieprawda, nikogo nie ma w szpitalu.
W ogóle? Nigdzie?
Nope. Szpital czysty, leżą tylko dwie skrzynki, z tego co widzę, póki co.
Cały szpital?
Caluteńki szpital. Jest czyściutki. Ale lutowany pewnie, bo widzę mało tak trochę sprzętu. Ciuchów chyba leży dużo. O.
Ty to i co, idziemy do miasta, czy co?
No.
Chcesz skopować?
Dwóch typów biega do szpitala. Od strony E. Wchodzą po drabince na górę. Są pod tobą zaraz. Na drabince.
Mhm.
Czekaj, strzelę do nich. Dostał, no! <laughs> No, ja jestem pod nimi.
LOL!
Dzięki za naboje do Emki. Ogólnie <laughs> typy dostają.
Zabił mnie. Dostał dwa razy z shotguna i to przeżył, nie? Co ty robisz, Zahar?
No nie wiem, patrz, patrz, patrz. Hop. Hop.
<laughs>
Czujesz to?
LOL.
Dobra, wychodzę.
LOL. LOL.
Wychodzę, nie? Bo to jakbym tak zabił kogoś, to już to by było kurestwo.
<laughs>
Level, kurwa, <laughs> nie wiem jaki, <laughs> ale wysoki. Czekaj, ja to sobie utnę, nie? I to kurwa wrzucę osobno.
Mhm. Dobra, gramy normalnie.